Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś ucierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Ukochani przyjaciele w naszym jedynym Panu, Zbawicielu i Mesjaszu, Jezusie Chrystusie. Film ten będzie dotyczył naszej wartości ogromnej, ukrytej w Chrystusie, jako naszej wartości jako dzieci Bożych. Wyłącznie w Nim. Bardzo, bardzo łatwo jest niestety o błędy, które powodują, że ludzie swoje życie marnują i nawet myślą czasem, że jak będą trwać w ciężkim oddzieleniu od Boga, to nie będą grzeszyć. Jest to bardzo, bardzo smutne i trudne dla nas, którzy naprawdę, naprawdę całe życie oddaliśmy Jego i żyjemy Jemu, Panu Jezusowi Chrystusowi, żyjemy wyłącznie dla Niego, ze względu na Niego, z Nim, w Nim i przez Chrystusa tak samo. Czyli z Chrystusem, w Chrystusie i przez Chrystusa. Tragedią jest to właśnie dlaczego? Ponieważ, ponieważ nasze jedyne szczęście jest zamknięte w Nim, prawda? I oczywiście widzimy tu dużo radości, ale też wiele rozproszeń, ponieważ jedność jest tylko w Chrystusie i Kościół jest wezwany do jedności właśnie przez miłość Chrystusową, który oddał za nas życie i ze względu na siebie, tak, uczynił mnie córką Bożą, tak jak i ciebie uczynił córką Bożą, tak jak i ciebie uczynił synem Bożym. Ale synostwo jedyne to jest Chrystusowe. I właśnie Jezus, mimo że człowiek tak się Bogu sprzeniewierzył, to jest tak niesamowite. Zgrzeszył od razu, jak go Bóg stworzył, w takim pięknie naprawdę. No i wtedy sobie po prostu człowiek postanowił, że tak jak na, na wzór, prawda, no tych strasznych, prawda, no po prostu przegranych, pierwszych i największych, tak? Lucyfera i tak dalej. No i tak samo człowiek w końcu chciał wybrać siebie. Jest to straszna, straszne diabelstwo, tak? Ale jak człowiek wybiera Jezusa, to nie żyje w poniżeniu i w cieniu Boga. Człowiek, który wybiera Chrystusa, żyje w prawdziwym utrudzeniu i ukochaniu. Utrudzeniu ze względu na miłość, jaką Chrystus, w jakiej Chrystus nas uczy w Kościele Świętym, w Szkole Miłości jedynej i właśnie idąc drogą, którą jest Chrystus, aż do nieba.